Xin chào các bạn, tôi tên là Karolina Lan, witam na ziarnku ryżu kropka p l. Dzisiaj nauczymy się mówić mam na imię oraz jestem Polakiem, Polką. Mam na imię tôi tên là. Tôi podmiot ja, tên oznacza imię, là być. Dlaczego tôi? To jest jedną z możliwości powiedzenia ja. Jest to podmiot najbardziej uniwersalny, oznaczający zarówno mężczyznę, jak i kobietę. Tôi, ton płaski. Ten, ton płaski. La, dấu huyền, czyli ton upadający. Ví dụ, przykład. Tôi tên là Karolina. Teraz idziemy do powiedzenia jestem Polką, Polakiem. Całe zdanie brzmi Tôi là người Ba Lan. Ba Lan, jak się domyślacie, znaczy Polska. Ba Lan nie ma tonu, więc czytamy płasko i równo. Tôi, już wiemy co to jest. La też znamy. Người, człowiek. Ba Lan, Polska. W języku wietnamskim, żeby określić narodowość, używamy słowa człowiek i kraj. I wtedy nam wychodzi Polak, Polka, Anglik, Angielka. Zarówno dla formy żeńskiej, jak i męskiej mówimy tak samo. Po prostu người, człowiek i państwo. No dobrze, to teraz sobie powtórzymy. Tôi tên là oraz Tôi là người Ba Lan.